Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom, wśród zielonych pól, o nowy dzień. Lecz nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Módlmy się za żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych, partyzantów i współpracowników wszystkich organizacji zbrojnego podziemia niepodległościowego. Niech pamięć o ich walce i poświęceniu dla narodu trwa wiecznie w świadomości pokoleń, a ofiara ich życia niech będzie przykładem najwyższego umiłowania Ojczyzny, prawdy i wolności. Ciebie, Boże, prosimy.
On mówił to samo.
To.
Generał Fieldorf. Mówił, żebym poszedł na studia, zdobył zawód, ożenił się. Ale nie miał racji.
Bo?
Bo właśnie teraz trzeba takich bohaterów jak on. Żeby to wasze komunistyczne ścierwo zetrzeć z powierzchni ziemi. Lekarze, inżynierowie, rolnicy tego nie zrobią. Z sowiecką zarazą trzeba walczyć do końca. Zwłaszcza z takimi sowieckimi sługusami jak pan.
Wiesz, co my z takimi bohaterami jak ty robimy?
Nigdy nas nie pokonacie.
Módlmy się, abyśmy w zatrważającym natłoku wściekłych lewackich ataków na język, historię i wiarę, na wszystko, co prawdziwie polskie, wśród drwin i szyderstw kierowanych pod naszym adresem, żebyśmy byli dumni, że jesteśmy Polakami. Boże, przez krzyż swój, przez męczeńskie krzyże po polskiej ziemi rozsiane, otaczaj nas i Matkę Ojczyznę nieustanną opieką i daj nam potężną moc, by zwyciężyć. Ciebie, Boże, prosimy.